Cześć, nazywam się Andrzej Witkowski. W YouTubie jestem znany jako redaktor Andrzej. Znany jestem, ponieważ występowałem już kilkanaście razy w Jagodowy TV u Karola. Zdarzyło mi się też występować u Patryka Mikiciuka. Obu szanownych panów i kolegów serdecznie pozdrawiam. Tym niemniej nie jest to mój pierwszy kontakt z mediami, ponieważ przez prawie 15 lat byłem redaktorem naczelnym magazynu GT, czasopisma tuningowego wydawanego od 98 roku. No i ten YouTube, czy moje występy raczej w nim, pokazały mi, że bardzo wiele osób pamięta jeszcze te czasy i dobrze wspomina magazyn GT i kojarzy mnie z nim, za co jest mi bardzo miło. Za namową wielu przyjaciół postanowiliśmy stworzyć kanał, właśnie Redaktor Andrzej, który trochę będzie kanałem nostalgicznym, ponieważ ja wymyśliłem, czy wyobrażam sobie, że skieruję to głównie do osób w podobnym wieku jak ja. A w jakim jestem wieku? W takim, że pamiętam tego pana, jak występował w Wieczorynkach, czy raczej Wieczorynki z Rumcajsem to było. To było moje dzieciństwo. Tak więc kanał, który będzie pokazywał motoryzację, a raczej pasję do motoryzacji, ponieważ dla osób już dojrzalszych, dojrzałych, ale na pewno takich, którzy się od dziecka fascynują motoryzacją, tak jak ja. I myślę, że teraz jest to trochę ostatni dzwonek, ponieważ świat motoryzacji tak się zmienia, zmieniają się przepisy, zmieniają się samochody, że może to być ostatni dzwonek, żeby spełnić swoje motoryzacyjne marzenia. I właśnie na tym kanale postaramy się pokazywać, co można zrobić w tej chwili, jakie samochody, gdzie pojechać, co zobaczyć, z kim się spotkać, żeby tą pasję rozwijać, żeby bawić się tą motoryzacją i cieszyć, ponieważ taką, jaką ona jeszcze jest i taką, jaką my pamiętamy z dzieciństwa i z naszej młodości. I stąd tu właśnie samochody, które stoją, zaraz o nich opowiemy kilka słów. To są auta, które, szczególnie te tu bliżej, które możecie pamiętać, nawet tutaj są auta takie starsze, które pamiętacie, że jako dzieciaki żeście do nich wzdychali, a może nawet miało się z tymi nie, ale plakaty na ścianie. I właśnie teraz takie auta ciągle można mieć, ciągle można się nimi bawić i to jest według mnie czas, kiedy takie marzenia należy spełniać, bo jak nie teraz, to kiedy? Na kanale Redaktor Andrzej będziemy chcieli pokazywać między innymi samochody, które teraz są w zasięgu waszej ręki, a może mieliście je na plakacie, będąc w szkole podstawowej czy w szkole średniej. Na przykład takie coś. Pamiętacie? To jest GMC Typhoon. W 1993 roku ten samochód zrobił furorę, ponieważ wtedy jeszcze nie było SUV-ów, nikt nie wiedział, co to jest, a to pojawiło się pudełko, które było szybsze od Ferrari i wszyscy oszaleli. W Europie może nie był bardzo znany, ale już wtedy na początku lat 90. była prasa motoryzacyjna, programy i słyszeliśmy o tym i na pewno wiele osób pamięta takie auto nie jak z lat 90., ale z wczesnych 2000, kiedy Grzesiek Staszewski z firmy VTG, którego też serdecznie pozdrawiam. Wszystkiego dobrego, Grzesiek. Mam nadzieję, że spotkamy się też na tym kanale, bo spotkaliśmy się już nieraz też u mnie na hamowni. Taki samochód przygotowywał i taki samochód startował w wyścigach na 1/4 mili, kiedy to właśnie wszystko kwitło i rozwijało się. Myśmy to opisywali na łamach GT i takim samochodem, oczywiście bardzo poprzerabianym, startował w zawodach kolega Blacha. I teraz takie auto można zdobyć za całkiem rozsądne pieniądze. Słuchajcie, projekty projektami i to już o tym powiedziałem, że na pewno ich nie zabraknie, ale raczej będziemy starali się projekty robić jedna dawka, intensywne, dużo informacji, nie ciągnąć tych projektów bardzo długo, więc pewnie będą się pojawiały rzadziej, bo trzeba będzie zebrać materiały, żeby zrobić taki odcinek z esencją, ale tu będzie chodziło również o tuningi, ponieważ no tak jak wspominałem, magazyn GT, więc ja jestem związany od zawsze z tuningiem i tak samo tutaj, tak jak widzicie, tego jegomościa znacie, to jest mój Fiat, który już 20 lat porusza się po polskich drogach od remontu, tak to 50, no ale on stoi akurat na hamowni, tu sobie parkuje, żeby stał pod dachem, ale jest hamownia, przez nią się przewija bardzo dużo różnych projektów. Współpracujemy z kilkoma, na stałe z kilkoma tunerami, którzy u nas się stołują, jak to się mówi, na hamowni i oni też przywożą różne auta, które będzie można pokazywać. I właśnie też pokazać na przykładzie tych aut. Na przykład ja się śmieję, że u nas jest centrum tuningu Mazda MX-5, ponieważ dwóch tunerów od Mazda MX-5 tuninguje je na tej właśnie hamowni. To jest teraz bardzo popularny samochód na track day'e do zabawy i właśnie dla osób, które chcą nie wydawać może bardzo dużo pieniędzy, a mieć z tego fun i bezawaryjne auto i po prostu cieszyć się jazdą. Więc tego na pewno też nie zabraknie na naszym kanale.
No i tak jak Wam wspominałem, kanał to będzie przede wszystkim cieszenie się motoryzacją, raczej trochę starszą motoryzacją, choć możliwe, że też jakieś współczesne auta, jak się trafią i będziemy chcieli je poznać, to znajdą się. I na przykład oprócz projektów i różnych rzeczy nie zabraknie też takich rzeczy. Z tym samochodem mamy wiele wspomnień. On ostatniej zimy w Polsce, kiedy były zamarznięte jeziora i były legalne pojeżdżawki na śniardwach, ten samochód jeździł i z tego są filmy. Na razie nie wygląda najlepiej, tutaj trochę wrósł, więc może być projekt typu Barn Find, wyciągnięcie Volva z krzaków, bo tak naprawdę no teraz nie będziemy tego sprawdzać, ale myślę, że jakby tu podpiąć akumulator, coś, to on by odpalił i pojechał, bo jemu nic nie jest, po prostu stoi. A jeśli nie stare Volvo, to może taki projekt stary SEC. Mercedes SEC to auto kultowe. Tutaj mamy egzemplarz, który też już z nami jest dobrych, dobrych kilka lat. To jest z Japonii sprowadzony dawno temu egzemplarz. Niestety on sprowadzony został niesprawny i tak los pokierował, że jest w takim stanie też lekko barn finda, ale no to też może być kolejny projekt, jeśli spodobają Wam się nasze programy i będzie chęć pokazywania tego, no to jest potencjał na różne, różne auta, nie tylko szwajcarskie, ale i japońskie. To akurat jest samochód mojego przyjaciela i to jest Type R wersja 6, czyli ostatnia edycja dwudrzwiowego, limitowana. Powstało tylko 1000 sztuk. No ten samochód to zobaczymy, jaka będzie jego historia, czy on będzie robiony, czy on będzie sprzedany tak jak jest, ponieważ tak jak mówię, on tu jest gościnnie przechowywany, aczkolwiek może się zdarzy tak, że będziemy go robić. To jest też samochód taki, że jakbyśmy podpięli akumulator, no to on by odpalił, no ale on jest jednak wizualnie i kondycyjnie jest w dramatycznym stanie. To jest taka kompleksowa odbudowa. My się czymś takim nie zajmujemy, no ale kto wie, jakie będą losy tego auta. No, a tutaj mamy kolejny samochód i on jest wyjątkowo bliski mojemu sercu, ponieważ w okolicach roku 94 u mnie w rodzinie pojawiło się właśnie 850 T5. Wtedy ja miałem już prawo jazdy. Wydawał mi się to obłędnie szybki samochód i naprawdę robił duże wrażenie. Później pojawił się T5R, czyli wersja limitowana, jeszcze mocniejsza, a po nim nastąpiło 850R, czyli zwieńczenie gamy modelowej 850, bo zaraz później zmieniło się 850, przeszło facelifting na V70.
A tutaj mamy 850 prawdziwą R-kę. W bardzo ładnym stanie, w oryginalnym lakierze. Jest taka, jaka przyjechała. Jej historię i później prace z nią związane będziecie mogli też zobaczyć u nas na kanale. Słuchajcie, a może przyszedł teraz czas na jakąś V8? Czy każdy z Was miał V8? A jak nie, samo V8 wolnossące, których też na pewno kilka pokażemy na kanale, to może V8 Biturbo. W całkiem przystępnych pieniądzach takim samochodem można już jeździć i też pokażemy historię tego egzemplarza. To jest akurat CLS Shooting Brake, czyli taki samochód, których już nie ma, nie ma ani już CLS-a. Mercedes zakończył produkcję, a tym bardziej nie ma Shooting Brake'a, bo ostatnia wersja nie miała. Więc no jest to kolejne auto, które gdzieś tam w pamięci wielu osób zostaje. No nie jest tak stare jak te, które przed chwilą pokazywaliśmy. Nie jest też najmłodsze, ale na pewno z potencjałem na posiadanie i z potencjałem kolekcjonerskim, gdzie jego ceny będą stałe. I historia tego egzemplarza, a nawet co ciekawe, myślę, jego modyfikacje też zobaczycie u nas na kanale. Od początku partnerem kanału jest firma Auta CH. Pozdrawiam Damiana i Pawła, właścicieli. I oni są też jedną z motywacji dla mnie, żeby stworzyć ten kanał. I między innymi te auta, które żeście widzieli, są też inne, oczywiście są od nich. I też opowiemy wam, dlaczego warto szukać samochodów w Szwajcarii, ponieważ tak jak ja pamiętam, w latach 90. już przyjeżdżały auta ze Szwajcarii do Polski i to było mówione, że to jest samochód ze Szwajcarii, było takim zawsze wyznacznikiem, że to jest coś fajniejszego, lepszego, bardziej zadbanego. I teraz może też czas na świeższe auto. Tutaj macie na przykład BMK, która przyjechała dopiero co. Samochód czteroletni, uszkodzony jak widać. Ale na jego przykładzie opowiemy, czy warto takie auto wylicytować, przywieźć i naprawić i mieć samochód, który kosztuje znacznie więcej, jeśli byście go chcieli kupić tutaj, niż de facto wyjdzie po wszystkich pracach. Ale tego dowiecie się też u nas.